Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku nowej serii Zagrajmy w Trucker. Tak, jest to polska gra wydana od Max Game, tak mi się wydaje, tak, Max Game. Ja ją kupiłem dość już dawno, bardzo dawno, była to druga moja gra kupiona. Ta gra około ma już naprawdę fest, działa z kierownicą. No i na czym polega gra? Gra polega na jeżdżeniu ciężarówkami, bardziej dostawczakami, niż na okładce były, wiecie, ciężarówki, z tego co tu patrzę, bo mam tą okładkę tutaj. Yy, no niestety nie, nie nagrywam wam z yy, mojej twarzy, z kamery, nie pokażę wam tej gry, jak wygląda, no ale pewnie jak wpiszecie w Google, to będziecie wiedzieć. Gra jest dość już, tak jak wspominam wielokrotnie, dość stara. Yy, no i co, mamy tak jakby, można powiedzieć, własną fir- firmę i wykonujemy poszczególne zadania, za te zadania dostajemy kasę. Za tą kasę tuningujemy nasze pojazdy. Yy, tuningujemy, kupujemy nowe, bo jest kilka pojazdów. No to co, przejdźmy do rozgrywki. Utworzę nowy profil, bo yy, tamten yy, był do testów. YouTube, żebym wiedział. Kasa, jak widzicie, dwadzieścia tysięcy. Jest to polska gra. Yy, bierzemy w tryb, ja sobie wezmę niedzielny kierowca. I tu widzicie, mamy turniej, w którym musimy y, przechodzić. Nie mamy na razie y, samochodu, nie możemy jechać. Trening, twój garaż. Garaż pusty, nie mam żadnego pojazdu. I kupujemy. I patrzcie, jaka fura nam się pokazy-, pokazała. Stark, cena sto dziewięćdziesiąt, co ja mówię sto dziewięćdziesiąt? dziewiętnaście tysięcy. dziewiętnaście tysięcy. Jest to, jest to szambowóz. I tu mamy, jak widzicie, nie ma strzałek, tylko następny, poprzedni. Drugi jest Jelcz, śmieciarka. Dość znany nam wszystkim, tylko że nie, chyba nie w tych barwach, chociaż były chyba coś takiego może w P R L-u, bo to już, na, tak jak mówiłem, naprawdę stara gra. Kamaz, Kamaz jest dość znany, ta wywrotka też. I ten. To to już Kenworth chyba jakiś, yy, tam mieliśmy wywrotkę, a to mamy chyba jakiś yy, do mleka czy coś. A już sporo kosztuje. I betoniarkę, gruszkę. I to jest ostatni samochód. No i co? Ja muszę niestety <clears throat> kupić któryś z tych mo-, modeli, dwóch. Wezmę sobie szambonurka, bo ja będę planował wszystkie i kupić. Tak, potwierdzamy. I tu widzicie, możemy sobie tuningować wszystko za... Mamy pług śnieżny, zawieszenie, skrzynia, e, profesjonalna, automatyczna, bo jak na razie mamy standardową. Profesjonalna trochę kosztuje. Nie będę nic kupował, bo to potrzebujemy na razie kasy. Dobra. Stark.
Możemy lecieć z koksem turniej. Bach. Wybieramy start. I gra nam się ładuje. Naprawdę komicznie wyglądają te niektóre tutaj teksty. Cel misji. Dowiedz, dowieźć, dowieź szybko teściową do mięsnego. No niestety ja mam lagi od samego tego czytania, naprawdę. O Boże, komiczna gra. Nie kładź mi tu butelki, bo mi za ten... Mam tu wywietrznik. Dobra, i mamy co? Pierwszą kamerę z, z tego, z kokpitu. C, zmieniamy. Jedziemy, zmieniamy biegi. Wiem, że możemy mieć problem z policją. Tutaj. Lubi ganiać. Nie wiem właśnie za co tak najbardziej, bo wczoraj trochę miałem problemu z tą policją. Nie wiem, czy za przekroczenie prędkości, czy za wyprzedzanie na zakrętach. Jakoś to jest właśnie, tylko nie jest to wszystko wytłumaczone. A, tankować paliwo, wszystko to musimy podczas trasy. Zjeżdżamy. Oczywiście chyba czas nam się spowalnia i nam to się nie... Tutaj nic nie, nie ucieka czas. Lanos jechał. Łada Lanos. Jak na razie policja nas nic nie goni, jest dobrze. Jak najdalej. Oczywiście od policji można uciekać, ale ciężko jest zwiać, właśnie jedzie. Przejechało. O, Polonez. Naprawdę mówię wam, dość stara gra. A ten co ten nawrót bierze taki? <clears throat> Gonią mnie, za co? Fuck. Uciekamy im. Może ich uciekniemy. Dystans się jak na razie zwiększa. Wow, spadek klatek. Z niewiadomych przyczyn, ale mogą, może mieć gra problemy z moim komputerem. Czas pościgu. Nie wiem, czy to da się uciec, już nie pamiętam naprawdę. Oni zbliżają się do mnie. Jest niedobrze. I to bardzo się zbliżają. Shit. Doganiają mnie. Bo ja nie wrzuciłem następnego biegu. Co ja, co za debil ze mnie. Raczej powinni nas dogonić, bo niedługo zjedziemy na e, bezdroża. Podejrzewam, że nas dogonią. Szkoda by było, bo daleko zajechaliśmy. O, przestali nas gonić. No i git. Jak widzicie, bezdroża. Ło, miota nim jak szatan. Trzeba zwolnić, bo miota nim jak szatan.
Fajna gra, naprawdę. Wtedy mi przypadła do gustu. Chociaż już nie była tak fajna jak Big Mucha Trucker, którą pierwszą zakupiłem. Bo ją zakupiłem ze względu... Kupiłem Big Mucha Trucker o, yy, o trzysta dostajemy. Yy, okazała ona się najlepszym moim trafem, grą. Ale niestety później już kupiłem Trucker i już nie byłem tak... Byłem zadowolony, ale nie tak w stu procentach jak z tej yy, gierki. Mam tysiąc trzysta kasy. Mamy tutaj już te, oczywiście coraz lepsze wyścigi już coraz lepsze, lepsze, no, mm, są coraz y, lepiej, wie, wiecie, nagradzane, nie? Nagradzają nas lepiej. Bieg, biegi mamy manualne. A patrzcie, jak nas objechali. Jeszcze go trochę przytrzymam. To mi co się stało? Rozkraczył się. Mam cztery biegi w kamazie, licznik paliwa. Fajnie, trochę ta minimapa jest słaba, małej rozdzielczości. Mało na niej widać. Powinniśmy sobie dać z nimi radę. Oni teraz tylko tak dobrze idą, później mogą mieć problemy. Jak widzicie, dajemy sobie radę, ale kopci ta betoniarka. Przynajmniej uderzenia nie są porąbane tak jak yy, w tym Full Deck Driver. Bo tam to była masakra. Yo. Widzicie? O, ten. Nas ten. Mm, tu, tu, tu. Nie dało się rady. Trzeba się za tamtego brać. I coraz bliżej już mety jesteśmy. Zbliżamy się. Ale jeszcze trochę to. Dziwnie naprawdę jeżdżę, no ale to gra na, jak na tamte czasy. W drugim odcinku będę chciał bardziej wam opowiedzieć o tej grze, wiecie, czy... Znaczy no, o shit. Ciągnij, malina. Uszkodzenia mamy, oczywiście, musimy je naprawiać. Mam strasznie uszkodzony przód, co najlepsze, widać te uszkodzenia, wszystkie te blachy się wyginają. Tak więc jest dobrze. To pod tym pod pozorem mi się podoba. Dobra, i tutaj mamy... Łódź! Krótką autostradę się najeździliśmy. Ale cisną za nami. Pewnie tam mi komputer przyspiesza. O. Nie wiem, jaka jest też kamera. O, B. Patrzcie, jaka ładna. Jak lusterko.
Pięknie, aż dupa mięknie. Dojeżdżamy już do mety. Do miasta, w którym jest meta. Najlepiej by było od razu kupić betoniarkę, tylko że nie wiem, czy nie będą problemy później, coraz dłużej, jak już będziemy coraz wyżej. Na razie chyba stuninguję sobie trochę tą ciężarówkę. Ile mamy tej kasy? tysiąc dziewięćset. No to bierzemy twój garaż. Co to by wziąć? Paliwo, będzie trzeba niedługo uszkodzenia, przód. No widzicie, drogie są te naprawy. Zużycie opon. Wszystko to kosztuje. Może teraz jakiś neon. Zero mamy. Ty, ale nie wiem czy nie... O nie. Nie mamy chyba teraz wpisowego. O kurde, ale zrobiłem głupotę. No, na szczęście to nas ratuje. Kurde, ale ze mnie głupek. Zapomniałem, że wpisowe jest. Muszę jeszcze raz ścigać się z policją. Niestety, przepraszam was za to. Ale i tak będę chciał nagrać grę dla was, dla, żeby pokonać te wszystkie turnieje i kupić te wszystkie ciężarówki, nie? Wiem, że to będzie trochę monotonne i długie, ale jak nie chcecie, to nie oglądajcie. O, policja na sam start. Oślepimy ich światłami. Jedziemy. Właśnie nie wiem, za co się doczepili wtedy do mnie. No patrzcie. A, bo chyba przeskrobaliśmy coś u niej. No to będziemy mieli pościg. Oddalamy się. Ten debil. Dogonił nas, kurde. A. Już nas łapał. Debil się rzucił, chciał, chce pomóc policji. O, już, patrzcie, o. Kurde, co za debile. Nie wiem, chyba w ich obecności nie można przekroczyć prędkości czy coś. Trzeba zwolnić i nie można wyprzedzać i manewrować coś tam. Chyba tak, ale jak zauważyli? Tyle już ominęliśmy ich, a... Dobra, ładuj się szybciej. Nie mam czasu, trzeba to załatwić wpisowe. Nie wiem, czy całego nie będę chciał powtarzać. Wszystkich tych turniejów, turniejów, bo nie wiadomo ile potrzebuję na drugi.
Kuźwa, no. Już nas gonią. Za co? Nie rozumiem tej gry. Dobra, trudno, uciekamy. O to chodzi. Ten, żeby nam się nie rzucił. Dobra, jest dobrze. Niedługo będzie trzeba dotankować. Fuck. Dobra, oni nas dogonią, ale nie do mogą dogonić. Słabi są, to dobrze. No, jeszcze wyjść, jeden wyścig powinien, powinno starczyć paliwa, żebym tylko gdzie nie wrypał się. Znowu będzie ten lag, czy nie? Ciekawe. No, już nie. Dobra, grzejemy. Grzejemy, uciekamy szambonurkiem przed policją. <clears throat> Przejazd, przejazd to jest tu D B S zrobiony pociągami. Zastawiony. No, zarąbiście. Kurzu, czekaj. Zobaczymy, ile minutę się im ucieka. To spoko. Jeszcze się mogą pojawić, chociaż dwa. Będziemy zjeżdżać na shooter. Tutaj taksi Polonez. Były taksówki Polonez? Nie wiem, możliwe. Tam jedzie taksi. No już myślałem, że policja. Tutaj rzadko na kogoś trafi, jeżeli jedziemy tak jak wiesz, tak jak teraz jedziemy. Patrzcie, jak ten samochód, widzieliście, jak on się zachowywał? Masakrycznie. Według mnie. Więc inteligencja kierowców jest praktycznie zerowa. Prawie w niektórych momentach się zderzają. Chciałbym wam powiedzieć. Dobra, będzie tego trzysta. Nie dość, że kupiłem ten neon, to jeszcze go wyrzuciłem. Dobra. Turniej, ile tutaj drugie? Wpisowe. Wpisowe trzysta. Przyjedź całą trasę. Albo my tego jeszcze chyba nie przyjęli. Wpisowe trzysta, dobra. Tylko nie możemy tego przegrać. I za to zatankujemy od razu. Zatankujemy za, te, za tą kasę, za ten wyścig zarobiony w następnym turnieju. Na razie na żaden tuning nie będę tutaj szalał. Jedynka do odcinki. No już zapowiada się fantastycznie jeszcze ta trasa. Jak poszli, jak oni jadą. Ci już gdzieś, kurde, tutaj się rozjęli.
Jak oni zapierdzielają po tych dziurach, kurde, patrzcie, jakie lagi mają. Skurwysyny. Tutaj widzę, że już zmiana trasy. Brawo. Uda mi się to sobie zrobić? Udało mi się. Dobra, teraz jesteśmy na asfalcie. No mówię. No i teraz stupy nitro dostał. Dobra, trzeba jechać, bo to... Tak to się nie będziemy bawić. Oni w niektórych momentach strasznie zwalniają. Więc to by powinien być plus dla mnie. Łoś. Tam to jeszcze nie jechałem. Bardzo dawno. Które mamy? Czwarte miejsce. Niedobrze. Mocno nas odjechali. Przez tą skrzynię, kurde, manualną. Oni mają już wszyscy automatyczne. Patrzcie, jeszcze nie tą stroną drogi jadą. Kurde, zobaczył mnie, to musiał przyspieszyć. Siad. Kurde, nie wiem, czy pierwszego dogonię. Tutaj jakaś wieś. Ten klimat, klimat w grze jest naprawdę zarąbisty. Szambonurkami ścigasz się, kurde, w jakichś wiochach. Kurde. The best. A to są okrążenia, tak? Wow, shit. No, tamtego to teraz dogonię na pewno. Przez tego ciotę. Gdzie jeszcze się wpierdzielasz? Wow. No jakie mam uszkodzenia. Fantastycznie, naprawdę. Nie wiem, czemu nie mogę teraz przyspieszyć. Nie wiem, czy przez to, że jestem na tych tych, czy przez to, że mnie tak uszkodzili, ale pewnie przez to, że mnie tak uszkodzili. Chociaż może nie. Ale jak tamtego teraz dogonić? Ja go nie widzę na mapie. To jest pierwsze nadal okrążenie, więc nie jest źle. Z tyłu mi siedzą, a z przodu nie mogę dogonić. Mamy jeszcze dwa okrążenia. Nie jest tragicznie. Drugie okrążenie zaczynamy. A tamtego cały czas nie widać. O, widzę go. O! Oczywiście muzyki elektro, kurde, tutaj pokazywane są.
Nie wiem, czy ja go dogonię. Wątpię, żeby były szanse. No ale muszę go dogonić, bo inaczej będziemy mieli przerypane. I znowu będę musiał jechać jedynkę. Wow, żółw się zaklinował? Nie, naprawiają pociąg. Myślałem. Tam ci jakiego nitroxa mi dali, jak mi uderzyli na końcu. To było the best. Fizyka to jest naprawdę na wysokim poziomie. Ale mi się przynajmniej słuchawki, kurde. Na dzisiaj chyba już będzie to, już będzie ostatni gameplay, nagrywanie na dzisiaj, bo już nie mam sił. Te mi słuchawki bolą już. No i co, zniknął mi. Co? Gdzie on już jest? A nie, to jest poprzedni, zaklinował się czy coś. No jeszcze zajebiście. Mnie się zaklinował i nie może teraz wyjechać. I ani ja... Ja pewnie nie będę mógł przejechać. Tamten przejedzie. Ja pewnie nie będę mógł. On się tak zaklinował pewnie. Znając życie. Wow, jaki drift to ja to. Obydwaj się zaklinowali? Czy jeden? Obydwaj zbugowali się. Fuck yeah. <laughs> Nara, chłopaki. Dobrze, że tamten zaklinował go. Yeah. Ale już ruszyli, już ruszyli. Gonią mnie. Bo to oczywiście mechanizm gry. Są tuż za mną. Ja pierdzielę. Którym to się włączało tą kamerę? Którym to się włączało? Kurde, nie pamiętam już. L światła. K, J, Q, E. Co ja zrobiłem? Fuck!